W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku pracowałem w przedsiębiorstwie robót czerpalnych i podwodnych w księgowości. W zarządzie portu Szczecin-Świnoujście jadałem posiłki. Mój ojciec i brat pracowali jako latarnicy w Urzędzie Morskim w Szczecinie. Tu zastały mnie strajki sierpniowe. Zostałem jednym z najmłodszych działaczy Solidarności. Zostałem członkiem Komisji Robotniczej. Pracowałem razem z Marianem Jurczykiem, Stanisławem Wądołowskim i wieloma innymi słynnymi kolegami. Solidarność była antysocjalistyczna. Dlatego też tak trudno było władzy przyjąć tych dwadzieścia jeden postulatów, ponieważ władza twierdziła, że jesteśmy ruchem politycznym. Dziś śmieszy mnie, kiedy wielu moich kolegów wyznaje socjalizm. Przecież tak nie było. Przecież my byliśmy antysocjalistyczni. Przecież w Jedności Szczecińskiej jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku był jeden wielki, piękny artykuł. Socjalizm nie, wypaczenia tak. Myśmy nie walczyli o socjalizm, myśmy nie walczyli o związki zawodowe, takie jakie były dotychczas, o podział z zakładu ziemniaków, o podział wczasów i innych świadczeń socjalnych. Myśmy walczyli w roku osiemdziesiątym za czasów pierwszej Solidarności o wolność, o podmiotowość. I o taką podmiotowość niestety musimy walczyć po ponad trzydziestu latach. Trudno, ale musimy kolejny raz iść w ten bój. Tak jak szli żołnierze z pierwszej kadrowej, tak jak szło całe pokolenie Kolumbów. My jesteśmy nadal pokoleniem Kolumbów. Kolejne pokolenia naszych dzieci i wnuków są pokoleniami polskich Kolumbów. Mamy walczyć o wolną Polskę. Idziemy do kolejnych wyborów walczyć o wolną Polskę i o podmiotowość polskich obywateli.